Witajcie w kolejnym materiale z kategorii którą linię wybrać. Tym razem sobie omówimy niemieckie krążowniki. Znajdziesz tutaj kapitana na całą linię, omówienie flag, modułów, konsumabli, wszystko po kolei. Zaczynamy od piątych tierów, bo od tej mniej więcej zaczyna się zabawa, zresztą w tej chwili dojście do piątego tieru to jest chwila, moment. Pamiętajcie, żeby czasem poświęcić tym piątym, szóstym tierom, bo one bardzo fajnie uczą, ja zawsze to powtarzam na, na streamach, na materiałach. Jeżeli macie problemy wyżej, zrobić jakieś fajne, przyjemne i męczycie się po prostu z grą, to najlepiej sobie pograć na niskich tierach i <laughs> tam się pomęczyć. Przy okazji piątki i szóstki bardzo fajnie zarabiają. Jeżeli nie macie jeszcze okrętu żadnego premium, to można sobie przy okazji zrobić mały zastrzyk gotówki. No cóż, nie przedłużając, jeszcze tylko dodam, w tym materiale nie ma kamerki w porównaniu do ostatniego, ale to zrobię o tym oddzielny materiał. Dlaczego? Bo to, ten materiał był na zasadzie zebrania feedbacku, ale nie przedłużając. Cóż, kapitana omówię już na Hindenburgu, bo przez całą linię robimy sobie mniej więcej takiego samego. Znaczy na Hindenburgu będę miał dwie propozycje, a jak sobie będziecie budować, to już sobie wybieracie jak chcecie. Zaczynamy od Königsberga, z którym nie mam jakichś takich... E, bardzo dużo ludzi chwali ten krążownik. Muszę sobie ogólnie wrócić do tej piątki, szóstki, bo ja bardzo, bardzo się męczyłem z piątką i szóstką. E, jakoś mi nie szło granie, w ogóle e, cisnąłem je bardziej pod e, operację, tam sobie je ekspiłem, bo na randomach jest, to są bardzo lekkie krążowniki ze słabym opancerzeniem, one zbierają. I ogólnie nimi mamy dwie wieże z tyłu, które się kręcą trzysta sześćdziesiąt stopni i bardziej gramy, gramy pod nie. Musimy tak podpłynąć sobie trochę, później się odwrócić i palić przeciwnika, palić, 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 jeszcze raz palić. A oczywiście R K, e, sonda oraz samolot e, myśliwski. Jeśli chodzi o ulepszenia, to mamy oczywiście modyfikację głównego uzbrojenia. E, Ja tutaj jeszcze założyłem modyfikację systemu kontroli, ale jeżeli już macie za węgiel wykupioną modyfikację do hydro, która zwiększa czas działania, to jak najbardziej polecam już założyć. No i oczywiście modyfikacja systemów celowniczych. Jeśli chodzi o flagi i tak dalej, to też już omówię na, na Hindenburgu, ponieważ to jest w zasadzie praktycznie to samo, jeśli chodzi, żeby wyciągnąć z tych okrętów jak najwięcej. E, Königsberg, e, przepraszam, Nuremberg, przepraszam, przepraszam, e, mea culpa. E, zakładamy kamo B, osobiście uważam, że C nie ma sensu e, badać, poświęcać czasu, gramy sobie na B, on tam nam zabiera dwie wyrzutnie torped, daje nam trochę więcej stanowisk przeciwlotniczych, ale tutaj szóstka to też jest tak na zasadzie szybkich kilka bitew i lecimy dalej. E, tutaj mamy już do wyboru obronę przeciwlotniczą czy hydro. E, ja jestem zwolennikiem hydro, tym bardziej, że te hydro niemieckie są, zobaczcie, pięć i pół kilometra wykrywania okrętów, trzy siedemdziesiąt pięć torpedy i to później się jeszcze zwiększa na wyższych tierach.
Jak najbardziej za. Typ grania tak samo jak na, jak na Königsbergu, czyli gramy raczej naszym tyłeczkiem. Staramy się wystawiać tyłeczek i nim kręcić tak, żeby przeciwnik nas nie mógł trafić. Jeśli chodzi o ulepszenia, to praktycznie to samo co na piątce, tylko tutaj już założyłem modyfikację do hydro. No i zakładamy modyfikację układu sterowania, tak właśnie, żeby tym tyłeczkiem było nam jeszcze lepiej, zgrabniej kręcić, żeby przeciwnik nie mógł nas trafić. Jeśli chodzi o Yorka. York <laughs> to jest okręt, którego albo się kocha, albo się nienawidzi. Ja należę do tych osób, które kochają Yorka, które sobie go zostawiły w porcie, bo to jest krążownik, który jest naprawdę miękki. On potrafi, bitwa, jak będziemy się bić z innym Yorkiem i będziemy grać na A P kach, bardzo gorąco polecam używanie tych A P ków, to będziemy sobie wzajemnie wbijać, wbijać cytadele i kwestia tego, kto pierwszy sobie wbije tę cytadelę. Mówię wam bardzo, bardzo poważnie. Tutaj tego pancerza tak naprawdę jest bardzo niedużo, ale jeżeli zagramy delikatnie, jeżeli będziemy się ustawiać na drugiej, w zasadzie nawet czasami trzeciej linii, to można zrobić naprawdę fajną bitwę i na przykład na kanale jest w moim wykonaniu, ona jest tam stara, bardzo stara. Jeżeli chcecie, to, to możecie sobie ją tam zobaczyć, wyszukać jak najbardziej, chociaż chyba nie polecam, trochę wstyd, <laughs> ale nie, to stary materiał ogólnie, troszkę jak sobie oglądam, to się buzia czerwieni. Ale to nie o tym materiał, oczywiście mamy do wyboru pelotkę lub hydro, polecam hydro jak najbardziej, niemieckie krążowniki tym stoją. Myśliwiec oczywiście, jeśli chodzi o ulepszenia, to takie same jak na szóstce. Oczywiście układ sterowania, żeby kręcić tym tyłeczkiem. Tak jak wspominałem, gramy raczej na drugiej linii i tutaj przy tych działach dwieście dziesięć milimetrów autentycznie polecam wam granie na A P kach. I to granie na A P kach, jeżeli nawet idzie pancernik burtą, to też przełączcie się na A P ki. Niemieckie działa potrafią naprawdę bardzo dużo zdziałać e, tymi swoimi A P kami, boli i to strasznie, a jeżeli już walimy w krążowniki, to cytadele siadają bardzo przyjemnie. I dlatego mówię, że e, są osoby, są dwie grupy osób, kochające i nienawidzące, bo ten krążownik potrafi bardzo szybko zginąć, ale jeżeli się dobrze wypozycjonujemy, to potrafi zrobić bardzo, ale to bardzo dużo. No cóż, Hipper. Po przeniesieniu się na Hippera na początku byłem zawiedziony. To już osoby, które widziały, jak grindowałem Yorka na streamie, widziały, że, że będę, jak przejdę na Yorka, to się zawiodę. Przepraszam, na Hippera. Ale jak już nim sobie trochę pograłem, to powiem wam, że jest naprawdę warto. Jeśli chodzi o kadłub, ja mam takie zboczenie, że jak są dwa kadłuby, to najpierw oba badam i dopiero ostatni kupuję, bo teraz ten exp leci naprawdę szybko. Szkoda hajsu na kupowanie dodatkowego kadłuba, ale wam jak lepiej, to oczywiście kupcie sobie najpierw B, później C, nie, tak jakby sobie dopasujecie oczywiście do siebie. Jeśli chodzi o, o ulepszenia, to oczywiście wszystko to samo co na poprzednim tierze oraz do tego oczywiście mamy camo. Jeśli chodzi o sprzęt i ammo i tak dalej, i tak dalej, no to oczywiście hydro, tutaj mamy już sześć na cztery, to sześć kilometrów hydro jest naprawdę mordercze. Jeżeli zechciemy przy-, przycisnąć jakiegoś D D K w dymie, to wyświecimy go już z sześciu kilometrów.
E, oczywiście myśliwiec, R K, te sprawy. Naprawdę hiperem gramy bardzo podobnie. E, w zasadzie tak, od tego tieru, a może nawet już od siódmego, zaczynamy grać już tak bardzo po niemiecku. Dlaczego? Dlatego, że musimy się trzymać już troszkę dalej. E, to są okręty, które trzymają się daleko i palą albo cytadelują. Tak, to są okręty drugiej, trzeciej linii, gdzie my jesteśmy wsparciem dla, dla naszych. Oczywiście nie róbcie sobie od razu jakiś tam na zasadzie yy, po początek bitwy już lecicie na granicę, bo to nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby być blisko bitwy, żeby w razie czego móc wykorzystać to hydro, to bardzo dobre hydro. Dodatkowo mamy bardzo dobre torpedy, sześciokilometrowe. Także trzymajcie się, taka druga, początek trzeciej linii to jest wasze miejsce. Ale jeżeli bitwa się zaczyna kitwasić, że tak powiem, czyli psuć, to możecie nawet przycisnąć na pierwszą linię, tylko że musicie zagrać delikatnie, nie puszując, tak wiecie, z umiarem. Przechodzimy do dziewiątki, tutaj mamy już do dyspozycji naprawkę i tu polecam już sobie założyć samolot zwiadowczy, jeżeli bitwa nam się zacznie psuć i nie będzie opcji na pusza, no to odpalamy sobie samolot, jeżeli nie sięgamy przeciwnika, czy tam na początku jakiegoś afkara trochę podpalić, jak najbardziej warto. Ja należę do osób, które polecają zrobienie dział, no tu możemy sobie trochę polepszyć te parametry, a one wtedy się szybciej kręcą, szybciej przeładowują i to jest różnica, te dwie i dwie sekundy są naprawdę sporą różnicą, jak najbardziej. Ja chyba z tego co pamiętam, to najpierw wypadałem działa, później kadłub i na końcu zasięg. Dzięki temu, dlaczego zasięg na końcu? Bo mamy tutaj samolot zwiadowczy. Jeśli chodzi o ulepszenia, to oczywiście modyfikacja głównego, w zasadzie wszystko to samo co na ósemce, plus do tego dochodzi nam modyfikacja głównej baterii. I teraz tak, na runie trzeba grać podobnie jak na piątce i na szóstce. Dlaczego? Dlatego, że mamy dwie wieże z tyłu. I teraz tak, płyniemy sobie trochę razem z naszymi i w pewnym momencie musimy się odwrócić, tak żeby wykorzystywać, najlepiej wykorzystywać, jeżeli ktoś do was strzela, to strzelajcie sobie tego z tych dwóch ostatnich. Olejcie tą pierwszą, bo jeżeli zaczniecie pokazywać za dużo burty, no to wiadomo, będzie to bolało i to bardzo bolało. Jeżeli zaczniemy kręcić się, oczywiście tutaj kręcimy tyłeczkiem, pokazujemy, nęcimy i obijamy przeciwnika jak tylko możemy, jak najbardziej za. E, początkowo runem powiem wam, że też miałem, miałem problemy się przyzwyczaić po tym, po hiperze i po Yorku tego jego ustawienia wież, ale jak już się nauczymy, jak już y, znajdziemy sobie dobrą pozycję na mapie, to to jest okręt, który naprawdę warto sobie nawet zostawić w porcie na dziewiątce, bardzo fajnie, przyjemnie gra się nim na randomie. No cóż, przechodzimy do zwieńczenia linii, czyli Hindenburga, który ostatnio nazbierał buffów i może między innymi dlatego jest ten materiał, chociaż też gdzieś tam do tych niemieckich się już zbierałem. No cóż, mamy R-kę, mamy hydro oczywiście zamienne na pelotkę, ja polecam hydro, samolot zwiadowczy, no i oczywiście naprawkę. Jeśli chodzi o ulepszenia, to tak, ja tutaj wam pokazuję legendarkę. Legendarka daje nam minus pięćdziesiąt procent do naprawy głównej baterii, minus czterdzieści procent do gaszenia pożaru, minus siedemdziesiąt procent do czasu zwalczania zalania i minus dwadzieścia procent do czasu przestawienia steru. Jest to naprawdę warta gry legendarka, ale bitwa, którą mam wam do pokazania, jest zrobiona na kamo. Dlaczego? O tym już powiem w samym, w samej bitwie. E, oczywiście mamy modyfikację głównej baterii. E, ja gram sobie z modyfikacją wyszukiwania hydroakustycznego, czyli nam daje trochę więcej czasu. Jeśli chodzi o hydro, to hydro niemieckie jest naprawdę potężne. Jeśli chodzi o flagi na całej linii, to jest taki komplet, możecie oczywiście z niektórych zrezygnować. Ja gram sobie jeszcze z flagą na czas gaszenia pożaru, żeby zwiększyć jeszcze na tej legendarce. Bardzo często zakładam, że wtedy pożar trwa bodajże dwanaście trzynaście sekund. Mamy oczywiście flagi do boosta, jeśli chodzi o podpały, flagę do zwiększenia ilości H P, zmniejszenia przeładowania sprzętu eksploatacyjnego, no i do poprawienia lekko pelotki. To jest taka bardzo opcjonalna flaga, sami wybieracie, chcecie czy nie, to już wasza, albo może na zasadzie macie lub nie. Jeśli chodzi o kapitana. Kapitana mam dwie propozycje. Pierwsza propozycja to jest kapitan, na którym będzie rozegrana bitwa. To jest kapitan z I F H E. To jest kapitan, który pozwala nam e, penetrować do sześćdziesięciu, w zasadzie sześćdziesiąt trzy milimetry pancerza. Dzięki temu możemy radzić sobie z pokładami Kremlina, Yamato, Musashi, tych największych kolosów, wtedy nam ładnie wchodzą. Pozbywamy się co prawda części pożarów, ale i tak mm, musicie sobie wybrać sami, jak wam się gra. To jest jeden kapitan z I F H E. Mamy tutaj lekki boost jeszcze do, do obrażeń, do pożarów, bo wiadomo, że teraz I F H E zabiera pięćdziesiąt procent. W takiej konfiguracji mamy szansę na pożar dziesięć i pół procent. To jest naprawdę spokój, jeśli chodzi o obecny R O F, czyli Rate of Fire Hindenburga, bo te pożary i tak wpadają jak najbardziej. Przydaje się między innymi ekspert w ładowaniu, bo tutaj pamiętajcie, gramy H E A P, w zależności od sytuacji. W bitwie, którą mam do pokazania, jest naprawdę bardzo dużo obrażeń zrobionych z A P ków, jak najbardziej. No i cóż, drugi kapitan, którym, którą mam propozycję, już jest bez I F H E, za to bardziej zrobiony pod pożary i przeżywalność. Dlaczego? Bo mamy tu wrzuconego nadzorcę, mamy eksperta podstawy żywotności. Ten kapitan bardzo fajnie się sprawuje z legendarką. Dlaczego? To też wam powiem zaraz w bitwie, bo jak teraz się wygadam, to później nie będę miał o czym. E, mamy kamo, oczywiście ekspert w wyburzaniu, e, adrenalinka, obrót wież, e, ekspert w ładowaniu. No dla mnie to jest mocny must have w zasadzie już od, od siódemki, e, gdy to jest naprawdę bardzo ważne, żebyśmy mogli sobie tego, mm, te pociski przeładowywać o wiele szybciej. Nawet bardzo bym się cieszył, gdyby W G dało jakiegoś legendarnego kapitana z, ze zboostowanym tym perkiem, tak samo jak Włosi mają, to po prostu byłbym w niebo wzięty. No cóż, to na tyle, jeśli chodzi o omówienie linii. Przejdziemy sobie do bitwy i podsumujemy całość. Jesteśmy już w bitwie. Na początku kilka słów wyjaśnienia. W tej serii staram się pokazywać swoje bitwy, rozgrywać je specjalnie.
Ale niestety ostatnio strasznie słabo stoję z czasem, dlatego tym razem poprosiłem chłopaków z klanu, w tym przypadku Żwira, aby ugrał jakąś fajną, przyjemną bitwę. Za co bardzo, ale to bardzo gorąco mu dziękuję, bo naprawdę ostatnio dali sporo okrętów V I P, które chciałem ograć, oczywiście też sobie przygotowałem już kilka materiałów, a chcę, żeby ta seria, bo bardzo dużo początkujących graczy znajduje tutaj sporo bardzo dobrego kontentu, który pomaga im się rozwijać, pomaga im robić lepsze wyniki, dlatego chcę jak najbardziej to przypuszować. E, dziękuję bardzo Żwiru za jeszcze raz za, za tą bitewkę. E, w tej serii, pamiętajcie, e, nie pokazuję też bitew jakichś wykoksowanych. To ma być bitwa dobrego gracza. To ma być taka dobra bitwa dobrego gracza. I ta bitwa jest taka, tu nie ma jakiegoś nie wiadomo trzysta tysięcy wyniku, ola Boga, tylko to jest taka przyjemna bitewka do ugrania. I teraz tak, tutaj Żwiru gra z I F H E. To jest ten kapitan, który wam pokazywałem z tym perkiem, który pozwala penetrować znacznie więcej. I e, tutaj pozwala nam to e, radzić sobie z Musashi, z Yamato, z Kremlinami, z Sojuzami, Izumo, wszędzie tam, gdzie pokład jest sześćdziesiąt milimetrów i mniej. Tak przyjemnie wpadają te haeki, fajnie, a tu i tak zazwyczaj, jeżeli już bijemy, to zazwyczaj bijemy z apeków na tych bliższych odległościach. Naprawdę Hinden jest w tym przypadku bardzo uniwersalny, naprawdę fajnie się nim gra, tym bardziej trochę się boję, bo ostatnio, tych kilka ostatnich aktualizacji dostawał po buffie, po buffie, tutaj o, tutaj mały buffik, tutaj jeszcze jeden, tutaj jeszcze jeden i problem polega na tym, jak sami wiecie, że W G robi na zasadzie e, tu buffik, tam buffik, tutaj, a później nagle się okazuje, dobra, przegięliśmy pałę, trzeba coś zmienić. I zazwyczaj robi się tak, że okręt dostaje takiego nerfa, że będzie jeszcze gorszy niż, za, niż przed tym, jak zaczęli mu dawać e, buffy. Tutaj fajnie Żwiru będzie tymi pociskami żonglował, to strasznie lubię takie replaye i właśnie dlatego e, no, wybrałem w sumie tą bitwę, bo dostałem kilka też propozycji, jeśli chodzi o Hindenburga. E, oczywiście standardowo zapraszam do komentarzy, dajcie znać, co następne. E, od razu mówię, że niestety, ale francuskich krążowników nie będzie następnych, bo jeszcze ich nie mam. A robię te linie, które już posiadam, ale może akurat traficie coś ciekawego, co już mam. Także jak najbardziej dajcie znać, co lubicie, co chcielibyście, żeby następnym razem się pokazało. Teraz wypadałoby, żeby był jakiś dedek lub pancernik, bo jak wiecie, skaczę trochę po tych klasach. Tutaj w zasadzie pod rząd mieliśmy dwa razy krążowniki, bo niedawno były japońskie, teraz wchodzimy w niemieckie, to teraz przydałby się jakiś, jakaś linia pancerników lub dedeków. Jak najbardziej dajcie znać. Może japońskie, może linia do Harugumo? Zobaczymy. E, cóż, e, ciśniemy dalej, bitwa się rozkręca. I teraz tak, jak grać Hindenburgiem? Tak jak wspominałem, całą linią w zasadzie gramy na linii drugiej i trzeciej. Nadal, raczej trochę dalej, raczej trzymamy się za dedekiem. Tutaj co prawda żwiru puszuje, bo to jest dobry moment. Zobaczcie na rozkład bitwy. Tamta flanka idzie do przodu. Środek, dwa Jean Barty. My tu mamy Neptuna, Montanę, który jest gdzieś daleko i Kagero.
I ktoś musi tu pusznąć. Zobaczcie z tyłu, mamy trzy pancerniki, które nic po prostu nie robią w tym momencie. One są bezużyteczne. Może one tam sobie strzelają do tych Jean Bartów, ale pancernik ma nie tylko strzelać. On nie ma tylko stać z tyłu i robić obrażenia. Pancernikiem macie brać na klatę obrażenia. Po to macie hapeki, po to macie pancerz, po to macie wytrzymały pancerz, jeden z lepszych oczywiście w grze, jak nie najlepszy czasami, to po to, żeby stać bliżej i zbierać na siebie obrażenia. Tym bardziej, że tutaj widzicie, macie Frislanda przed sobą, macie Hindenburga, gdzieś tam jest jeszcze Smoleńsk. To jest ten moment, w którym wy płyniecie razem z nimi co najmniej, jak nie przed nimi, bo oni razem ze swoim hydro, razem ze swoimi pociskami mogą w każdej chwili skasować D D K, jeżeli tylko się pokaże. A nawet jeżeli D D K jest gdzieś tutaj Tokagero, to oni wam wyświecą te torpedy. Oni dadzą wam znać, że torpeda jest, trzeba zmienić kurs, trzeba się dostosować. Dobra, bo robi się poradnik o tym, jak grać pancernikiem, a nie Hindenem. Hindenem musicie w każdej chwili wykorzystywać swoją sytuację, e, tak aby wbijać sobie właśnie, o jakie piękne apeki, trzy tysiące. E, trochę tam to po tyle poleciało, tam jeszcze, jeszcze Jean Bart musi mieć troszkę dodatkowe. A tam Missouri był przez chwilę na trzy H P, nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale niestety się swajczył. Bitwa się nam sypie, jak widać na załączonym obrazku mamy stratę kapów, mamy stratę okrętów oczywiście, takie bitwy w tym momencie to jest, to jest już norma. E, nie wiem dlaczego, ale jest tak, że jak już tracimy pierwsze okręty, to nagle brakuje trzech okrętów, no ale cóż, bywa i tak. E, jakie randomy mamy? No to mamy. Dobra, udało się Jean Bartowi skosić Neptuna. E, Żwiru między innymi będzie wymieniał teraz racje żywnościowe przy wyspie, bo jeśli zatrzymuje się tutaj przy jakimś miasteczku, e, będą wymieniać e, <laughs> prawdopodobnie żywność, będą uzupełniać amunicję. Dobrze, to jest bardzo ważne w trakcie bitwy, żeby sobie to uzupełnić. Jeśli chodzi o pelotę, Hinden daje radę, coś tam sobie postrzela, ósemki nawet, nawet spadną, dziesiątki wiadomo, jak będzie ogarnięte lotnisko, to i bardzo dobra pelota będzie miała problemy, bo będzie wymijał chmurki, tylko stałe obrażenia będzie zbierał. To, na co jeszcze warto zwrócić na Hindenburgu, no to jest jego kamo, które jest bardzo dalekie. I to jest kamo, które wam tak jakby samo z siebie już podpowiada, żeby nie płynąć jakoś mega blisko, tylko trzymać się troszkę dalej. I to jest, i to jest ważne, bo jeżeli wyświecimy, wyświeci nas grupa pancerników, tak jak na przykład te nasze łosie, które na początku bitwy stały, a my będziemy stać z majtami w dół, czyli będziemy stać do nich burtą, no to zaboli. Tu Hindenburg oczywiście nie jest wyjątkiem, zbiera cytadelę, dlatego trzeba się kręcić, dlatego trzeba uważać, trzeba płynąć ewentualnie skontowanym. Tutaj zobaczcie, przeciwnik jest naprawdę blisko, naprawdę mocno spuszowali tamtą stronę, tym bardziej w tej chwili oni są teraz bardzo fajnie ustawieni, zwróćcie uwagę, bo tu jest cały przeciwnik i nie ma szans, żeby ktoś z naszych przepłynął na C, który jest po prostu niepilnowany i bije im w tej chwili punkty. I tyle. To jest, i to jest bardzo dobre ustawienie przeciwnika. Te fajne te dwa Jean Barty tutaj bardzo pięknie spuszowały środek. O, ale ładna dewasta. O, i do widzenia. Wyrwać chwasta, czyli Smoleń do piachu. Wszyscy to lubimy, ładnie dewastująco wpadło. Za całe H P dokładnie dostał. Brawo żwiru. I to jest właśnie to, co mówiłem. Apeki, apeki, jeszcze raz apeki. Lekki krążownik, jeżeli nam się pojawi taki Smoleń, taki Worcester burtą, to będzie zbierał. Właśnie Worcester popełnia błąd.
Zaczyna nam pokazywać, tu jest, zobaczcie, to jest dwanaście dział, które lecą naprawdę porządne apeki. Jest Cytadela, e, Worcester oczywiście przyfarcił, jest tylko jedna, tak naprawdę powinno być więcej. Lecą kolejne, no i, i oczywiście mamy dwie kolejne Cytadele i to jest to apeki <laughs> bolą, mamy w międzyczasie sto trzynaście tysięcy już zrobionych. Przeciwnik w zasadzie w tej chwili, zobaczcie, już jest naprawdę bitwa strasznie, ale zaczyna się robić ciekawie, bo zobaczcie, zaczynamy mieć przewagę w okrętach. Mamy niestety stracone kapy i to jest, to jest dużym problemem. Trochę tam ci nasi w końcu zaczynają puszować. Tej gry, tego Frislanda, który się tam gdzieś z tyłu trzyma, nie będę komentował, może lepiej. E, niech sobie gra. E, także no, <laughs> naprawdę. Jeżeli chodzi o pytanie, czy linia e, niemieckich krążowników jest dobra na początek. Szczerze wam powiem, że e, chyba nie znam odpowiedzi na to pytanie. Jeżeli chodzi o japońskie krążowniki, są bardzo dobre i amerykańskie. Japońskie dlaczego? Japońskie dlatego, że nauczą was pokory. Dlaczego was nauczą pokory? Nauczą was pokory, bo japońskie krążowniki zbierają bardzo mocno. Na takiej obie Myoko nauczycie się wykorzystywać zasięg i kręcenie tyłeczkiem. Na niemieckich w sumie też jesteście w stanie się tego nauczyć. Ale nie wiem, czy poleciłbym te krążowniki na początek. To jest krążownik, który między innymi w ostatnim sezonie e, Klątwek się przydał. Po tych jego buffach naprawdę daje radę. I tu jest, zobaczcie, mamy kolejną fajną, e, <laughs> fajną sytuację, bo mamy dwa Jean Barty, a my mamy cztery wyrzutnie torpedowe. Jest szansa zrobić jeszcze fajny, fajny wynik torpedami. Gdzieś tam w międzyczasie jeszcze Lightning nas z tyłu, z tyłu straszy swoimi torpedami. Na szczęście, zobaczcie, Jean Barty przytomnie dały całą wstecz, bo gdyby zaczęły wychodzić, to co najmniej jeden z nich zbierałby torpedy. A my w międzyczasie mamy sto trzydzieści pięć tysięcy już zrobione. Zaczął się przeciwnik sypać. Zobaczyli, że to jest też bardzo częsta sytuacja w bitwie, gdzie przeciwnik na początku ololo, lecimy, jolo i w ogóle, e, bo zobaczcie, mamy przewagę trzech okrętów, a nagle się okazuje, że <laughs> ta przewaga znika. Jutlanda trochę poniosło, nie, nie wiem dlaczego strzelał, no ale strzelał, niech mu będzie. W międzyczasie mamy milion wytankowane, e, ma jak najbardziej Hindenburg możliwości, jeśli chodzi o wytankowanie, jest naprawdę fajnym, przyjemnym okrętem. Ale mówię wam, że może dlatego nie polecałbym początkującym graczom, ponieważ na początku te piąte, szóste, siódme tiery są trudne do gry. To nie jest takie hop-siup, to już trzeba, trzeba umieć grać krążownikiem, żeby je wykorzystać w stu procentach. Może dlatego ja mam takie bardzo złe wspomnienia z piątki, szóstki, bo jak zaczynałem nimi grać, to były bodajże chyba nawet właśnie pierwsze krążowniki, którymi grałem. Dlatego muszę sobie właśnie wrócić do, do nich jak najbardziej. Zobaczcie, e, przepraszam, telefon. E, zobaczcie, Jean Bart właśnie stracił jedną wieżę, miał tylko jedną, dzięki temu tylko lekko nas tam obił, ale Jean Bart w zasadzie niewiele mógł nam zrobić. A takie masło maślane powiedziałem, przepraszam. Został nam Jean Bart, co tam jeszcze zostało? Ta Montana, która gdzieś tam z tyłu zasuwała, no i lotnia, która dla nas w tej chwili jest niegroźna. Czas dogonić Jean Barta, zrobić jeszcze trochę obrażeń. Mamy sto czterdzieści pięć tysięcy, to już jest dobra bitwa.
E, jak najbardziej na Hindenie, na dziesiątce, zresztą przy obecnej średniej serwera to można by nawet powiedzieć, że bardzo dobra, ale, e, ale nie o tym, nie o tym bitwa. sześć rykoszetów, pójdą torpedy, zobaczymy, czy coś się uda. E, poszły sześciokilometrowe, pamiętajcie, że je macie, to je jak najbardziej też warto używać. Zobaczcie, pięć tysięcy ładnie tutaj w nadbudówki Jean Barta. Żwiru przyłożył, jest wsparcie, mamy bardzo fajne medale, to dewastujące Smolenia było naprawdę świetne. E, torpedy może dogonią Jean Barta, ale chyba raczej nie, bo Jean Bart zaczyna kręcić, zacząłem, chyba zauważył te torpedy. Jest, zobaczcie, dodatkowa też podpala, <laughs> jak najbardziej, e, podpałka z dodatkowej wpadła. Niestety torpedy nie wciągnie, mamy już sto sześćdziesiąt tysięcy. W międzyczasie, zobaczcie, idą torpedy z Lightninga, trzeba uważać, lotnia dobija, oczywiście przyleciała, zgarnęła sobie fraga. No cóż, w tym momencie bitwa w zasadzie już jest zakończona. E, niewiele tutaj się już wydarzy, Montana jest daleko, lotnia jest dlatego daleko, dlatego przejdziemy sobie do podsumowania. E, no cóż, sto sześćdziesiąt pięć tysięcy, dewasta, wsparcie, dwa fragi, siedem ze cztery, dziewięć cytadel, bardzo pięknie tam Smoleń zebrał. E, podstawowo dwa trzysta expa, tu jest taka nawet, jeśli chodzi o expa, to nawet taka troszkę wyższa bitwa. Zobaczcie, sto dwadzieścia dziewięć tysięcy z P P ków, dwadzieścia pięć z O B, z pożarów, no to dodatkowo pięć sześćset, z pożarów też niewiele. Przy drugim kapitanie, tym, tym drugim, który proponowałem, będziecie głównie polegać na pożarach. Z tych haeków i tak będą wchodzić bardzo dobre obrażenia, ale pożarów będzie znacznie, ale to znacznie więcej. Tutaj chciałem zauważyć, że jeden był z dodatkowej. Także tak. Było głównie A P K-ami grane. Dobra, nie będę się rozgadywał, bo materiał już ma bardzo, bardzo sporo czasu, trwa. Także dziękuję pięknie Żwiru za, za podesłanie. Dziękuję pięknie za obejrzenie. Mam nadzieję, że pomogłem jak największej ilości nie tylko początkujących graczy. Dajcie znać w komentarzach, tak jak wspominałem, co chcecie następne. Poczytam, zobaczę, może coś da się zobaczyć. Dzięki wielkie za obejrzenie i do usłyszenia w następnych materiałach. Hejo, pa pa.